Siemanko, to ja Adam i dzisiaj jestem z Graczem. Przywitaj się.
Jestem.
Czekaj, jeszcze może nie było słychać.
Jestem.
O, no to super.
Gracz.
Dzisiaj będziemy sobie boostować postacie. Ja dzisiaj będę boostował mianowicie Spike'a.
A ja dzisiaj będę boostować B.
No to co więcej mogę powiedzieć? My się widzimy w rundzie. Dobra, my już jesteśmy w grze. Dla was to była sekunda. To my teraz tak.
Rozwalę te boksy, żebyśmy mieli punkty.
Ej, poczekaj, bo masz jakieś... Coś się dzieje z mikrofonem. Weź ten. Ogarnij.
Halo, halo?
Dobra, dobra, powinno być git.
Dobra.
Przepraszamy za chwilę problemy techniczne, ale chyba... Kamp się! Kampa! Gracz kampa! O kurczę. Dobra, dawaj, teraz już uciekaj. Dobrze, graczu. No, ci powiem.
Dobra.
No to ci powiem, beczunia.
Fajne boostowanie postaci.
Fajne boostowanie, nie? Nie, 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 uciekaj, uciekaj! Nie no, wiem, że się zachowuje jak kit największy. Przepraszam z góry. O, dobra. Będziemy też mogli w sumie zagrać tego customka jakby, nie? W sensie, że nie na live, tylko po prostu, że sobie zagramy na przykład duo na przykład i tak jakby wiecie. Też możemy wam pokazać na szybko editor map, jak działa i w ogóle.
A w ogóle dzisiaj to poznałem.
No, ja już to poznałem trochę czasu temu. Jeśli chcecie więcej odcinków,
O, ja idę, ja zaraz zginąłem. Przeżyj to! Przeżyj to!
jeśli to przeżyję, będzie beka. Nie no, beka.
I to ostro.
<laughs> I to tak...
Ale ty, on miał taką szansę, on to zmarnował po prostu. No ale trudno, dobrze dla nas.
Ale dobrze, że ty miałeś tą nieśmiertelność. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. Jeśli chcecie więcej odcinków z graczem, to piszcie.
Ajajaj. No dobra. Drugie miejsce. Jak są takie postacie, to dobrze.
No. <laughs> Ja też wam nie będę tak za bardzo przynudzał, bo ja wiem, że Mój odcinek, który nagrałem 3 lata temu, ma ile? 126 wyświetleń. To pomijając, bo jakby ja jestem z tego wyniku bardzo zadowolony. Ja jestem ogólnie, można powiedzieć, youtuberem, który jest w żłobku w sumie, jeśli chodzi o nagrywanie. Mikrofon. I po prostu ja jestem zadowolony z każdego jednego wyświetlenia. Z każdej jednej osoby, która przychodzi na mój kanał. I to jest super, że... Mikrofon. Przepraszam za mojego psa. On ogólnie wy nawet nie wiecie, jak twórca, na przykład jak ja, nie wiem, czy ja się mogę twórcą nazwać, ale po prostu jak jakiś youtuber, nawet taki mały, się cieszy chociaż z jednego wyświetlenia. Z jednego wyświetlenia się cieszę. Naprawdę. I to jest... Może to nie jest takie proste do zrozumienia, ale po prostu jest bardzo miłe. Bo wiem, że mimo mnie nie lubicie, to wiem, że mnie oglądacie, nie? I tą chwilę swojego życia wchodzicie do mnie, nie? O kurcze, o kurcze, o kurcze!
No nie! Ajajaj.
Ten powrót mnie zniszczył.
No ale w ogóle nie wiem, jak to działa u tej... Jak ona się nazywała? Czekaj.
Czarna magia, możemy ją nazywać.
Dobra, u tej czarnej magii.
No, ja wezmę piperkę.
Dobra, to ja też taką wysoką rangę sobie wezmę. Jaka to jest? 18.
Ja nie mam jakiejś wysokiej rangi. No. Właśnie.
No i też sobie wezmę.
Ludzie, ja was ogólnie po tej rundzie wam opowiem co nieco. Mam nadzieję, że gracza jest dobrze słychać.
Też mam taką nadzieję.
Bo ja tego nie mam zamiaru <laughs> nagrywać drugi raz. Parada cringe'u. Dwa, dwa. A więc no.
Nie! Co ja zrobiłem?
Nie wiem, odwaliłeś manianę. <laughs> A ja jeszcze większą.
No chodźcie. No chodźcie.
Mówi ktoś do kogoś, że odwalił manianę. Po sekundzie nie trafił dwa, trzy razy w nieruchome cele. <laughs>
Ale ja mam farta, widzisz to?
Byku, ja miałem 100 HP.
<laughs> Nie!
Hu, hu, hu. No. Aaaa!
Dobra.
Czy Piperka porobi Colta?
Kurde, chcę tego ulta, bo mi mega pomoże. Ja spróbuję rozwalić tamtego
Hu, hu. Oła. Ale jestem gitarzysta.
gitarzystę. O, zabity, dobra.
Ja pamiętam, jak jeszcze
Idę do ciebie.
na początkach tej gry.
O, mam przerąbane.
Na początkach tej gry było, no.
O, dobrze, dobrze.
Uj, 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 joink, joink, joink.
Przeznaczenie, wygramy to. Wygramy to.
Wygramy to, ta! Totalnie to wygramy. O, wygramy to. <laughs>
No tak. Tak, totalnie to wygramy.
W sumie to teraz ta. A nie, dobra, nie wygramy. <laughs>
Spokojnie się teraz zrespisz. To było przeznaczenie.
Przeznaczenie life.
Żebym przeżył. Kurde, ten kruk mnie tak denerwuje, trzeba go zabić w końcu.
Właśnie mnie też. Mnie...
<laughs> To było piękne.
Wkurzony gracz.
Mówiłem!
<laughs> To jest przeznaczenie, proszę pana.
Dobra. Chcieliśmy ten expić te małe postacie, to proszę bardzo.
O właśnie, faktycznie, bo powiedzieliśmy każdemu, będziemy dzisiaj rozbić małe postacie, po czym biorą 18 rangi. <laughs> O, dobra. Mam respić?
No chyba, że dla nas małe postacie to się nas... O nie. Ale mała postać. O Jezus.
<laughs> Dropnąłem to dopiero, a więc no.
No właśnie widzę, druga ranga.
Mikrofon! Byku, mikrofon. Dobra. Jest git. Ten, kto chce skarpetki Spajka, to zostawia lajka i suba. <laughs> Skarpety Spajka. Za jednego lajka, suba i dzwoneczek.
Dobra, mam... Nie!
Ej, dlaczego wy nie zostawiacie lajka, suba i dzwoneczka? To są skarpetki Spajka, chłopie.
Nieźle.
Ci nas nie lubią.
O nie, co to nowa postać, patrzcie na to.
Ło kurde! I znowu Kraken.
Ej, uważaj na tą nową postać.
O, co? Co?
Ona ci może zamrozić na pewną chwilę.
O kurde. No to mnie zamroziło coś.
No właśnie mówię.
Ja mam jakiś efekt Ja miałem jakiś efekt śnieżki.
Dobra, zostawcie znicz w komentarzach dla Adama.
Dla kogo?
No dla kolegi z mojej klasy.
<laughs> A właśnie, bo ja zapomnieć wam powiedzieć. My to taki fajny.
Prawda, graczu?
Tak.
<laughs> Ile to trwa już? O Boże, 10 minut. Będziemy musieli ten odcinek za niedługo niestety kończyć. Ale jeszcze nie. Jeszcze nie. Bo chcę wam pokazać postać, która dla mnie, nie wiem, wy macie może inne zdanie. <laughs>
O kurde. Jaka to jest ranga 15, to też sobie. <clears throat> Dobra.
I
Albo nie, to.
chciałbym wam powiedzieć jedno. Jeśli będziemy na miejscu od 1 do 5 teamów, zostawiacie lajka i dzwoneczek i suba. <laughs> No to teraz proszę.
No to jest łatwe tak.
Wow.
Ojojoj.
O kurde.
Ja nie jestem dobra na taką postać.
Ja też nie.
Dystansową.
O kurcze. O kurcze.
O nie!
O kurcze.
O nie! Ciężej, ciężej, ciężej! Nie! Ogólnie gdy jest takie Nani, gdy Nani wypuszcza tą swoją główkę, to wtedy trzeba się ruszać tak dookoła, żeby ciężej cię było trafić.
Wiem. Wiem, bo ja mam Nani na drugim koncie.
A, coś chciałeś powiedzieć? No, że ta postać jest jaka, bo mi chyba się urwało.
<laughs> Wiesz, bo ogólnie... A poczekaj. Ej. Jaką by można... Dobra. Gram rundę. Weź swoją najlepszą postać i gramy rundę finałową na odcinku. Uuu. Dobra, to ja biorę swoją najlepszą. Proszę, proszę. Nie, nie, to lepsze. Star Power. Ten będzie lepszy, dobra.
Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, żebyśmy przetrwali kolejną rundę.
Nie żul. <laughs>
No dobra, to taką może.
Żulenie to nie jest droga youtuberów. <laughs> Nie no, Polacka no. <laughs> Dobra. Biku, teraz to wygrywamy.
Wziąłem. Ja chcę się pochwalić.
Jeszcze...
Ja chcę się pochwalić.
<laughs> Ja też chcę się pochwalić, bo mam gadżet. Taki, który... Mam w ogóle wszystko do tego. Mam w ogóle wszystkie rzeczy do szelki.
Rozwaliło go to fajnie.
O kurcze blade. O kurcze, o kurcze. Dobra, ja nie mam plasterka. Nie mam plasterka, nie mam, nie, nie mam.
Jest dobrze.
Nie jest dobrze, nie, oj nie, dodamy, oj tak, tak, oj tak, tak. O kurcze, o kurcze blade, oj, oj, oj. Co? Apteka, apteka.
Typie, daj się zabić, daj się zabić, proszę.
Daj się zabić, swoje życie już nie ma sensu. Nie, dobra.
No.
O, panie. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze.
Dlatego lubię tą postać, bo możesz tak uciec łatwo. I jeszcze ten ulcik to samo łatwo odgowaruje.
Dobra, byku. Mamy 3 minuty. Bo YouTube mi strasznie ucina zasięgi.
Ojoj.
I dlatego YouTube sobie postanowił, że moje... Kurczę. Że moje odcinki nie mogą trwać dłużej niż 15 minut.
Nie!
No to rip.
Nie zostawiliście łapki w górę i subskrypcji.
Chłop ma dobry nick.
Obraziłem się na was. Chowałem się w beczce.
<laughs> Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Ze mną był dzisiaj gracz. Pożegnaj się, graczu.
Pa, pa.
Pa, pa.